To jest wstyd. To jest po prostu wstyd. Tutaj już się zaczął zbierać grzyb, ale to jest jeszcze nie najgorsze. To, to wszystko po prostu śmierdzi grzybem. Zostawimy, może kiedyś będziemy bogaci, wiecie, z powodu tego <laughs> telefonu. To pudełeczko przyszło tak zdewastowane. Witam Was cieplutko. Kolejna sobota robocza u nas. <laughs> Mówiłam Wam, że musimy zabrać się za ten pokój jeden i zabierzemy się właśnie dzisiaj. I tak, Łukasz pojechał, słuchajcie, do, do Pets at Home, do zoologicznego, bo musi kupić karmę dla Kuki, karmę dla Kici i, i żwirek. Obydwie zjadły równocześnie swoje chrupki, nie wiem jak to się stało. W każdym razie ani jedna, ani druga już nie ma. Więc trzeba kupić <coughs> i jak Łukasz wróci, no to zabieramy się za ten pokój w końcu. Ja teraz w międzyczasie, jak go nie ma, po prostu go opróżnię, a przynajmniej się postaram opróżnić. Także zabierajmy się do roboty. Pogoda przepiękna, mam nadzieję, że wszystko będzie szybko schło. Ok, zróbmy małe przed i po, słuchajcie, bo to każdy lubi najbardziej. Tutaj jeszcze wiszą skarpetki, zaraz to posiągam. No i widzicie, tutaj jest tak jak jest. To jest stelaż od krzesła, ym, takiego wiecie, ym, do posiedzenia na, na dworze. To pójdzie do samochodu, w ogóle z nami będzie jeździć. No i to wygląda tutaj tak. No ściany oczywiście, magnolia, tak jak wam mówiłam, tutaj małe okienko, mój steamer, tutaj Łukasza jakieś narzędzia. To trzeba też gdzieś pochować, deska, no i pranie. I ta szafa, za którą, za którą jest właśnie ten największy grzyb. A tutaj jeszcze za drzwiami mamy, to wam pokażę. Tutaj jeszcze mamy, tak jak wam mówiłam, trzy takie wielkie pudła z Ikei. To idzie do kosza, bo yy, no, połamało nam się. Tam jeszcze wentylator, no mówię wam, no tu jest wszystko, to jest po prostu taka kanciapa na wszystko, <laughs> dosłownie. I tutaj możecie już zobaczyć, zobaczcie jak wygląda ściana. Tutaj już się zaczął zbierać grzyb, ale to jest jeszcze nie najgorsze. Najgorsze to jest to, co podobno, tutaj jeszcze w ogóle walizka, zobaczcie jaka czysta. Niby, niby trochę kurzu, ją trzeba też wymyć całą w wannie. Ale zobaczcie, co się dzieje tutaj za szafą. No tutaj już się zaczyna dziać e, nieźle, a podobno dalej za szafą jest jeszcze gorzej. Tak jak wam mówiłam, szafę trzeba zbić, bo jej plecy wypadają. Także e, trochę roboty przed nami. Zabieram to wszystko gdzieś stąd.
Don't prove me wrong, prove you right. My word is bond, we don't spit no lies. A daughter of the sunshine. But every blue moon I come alive at night. I like lace and I like braids, but I love my natural. Edges laid from the east side, building on the west coast. My high tolerance for pain don't mean I'ma take you all the Fake followers ain't gon' like your pics. I rep the water bearer sign, but all the elements live rent free in my mind. Yeah. Moody, moody. I, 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 moody. Moody. Oh, you big moody. I crave love and attention, but I keep everybody at a distance, distance, distance. If I build.
Okej, ściana spryskana detolem. Kuki, chodź tu. E, na grzyba. Tutaj leży szafa, bo Łukasz tam musi ją zbić, tak jak wam pokazywałam, z tyłu plecy wypadały. I ją też trzeba będzie spryskać, bo ja nie, no ja nie wiem, po pro-, nawet wam nie pokażę, jaki tam był grzyb, bo po prostu to jest wstyd. To jest po prostu wstyd. Dramat. By, by, no nie, nawet się tego nie da opowiedzieć, ale jest warstwa po prostu grzyba. No, także na razie się detoluje chlorem, to zabijamy. Potem Łukasz ma specjalną farbę do grzyba, żeby on już nie wyłaził niby. Nie wiem, czy to coś da. No i, no i na biało. Masakra. W całym domu wali chlorem, oprócz tego wali grzybem, bo słuchajcie, tutaj to wszystko to jest pranie, które na mnie czeka. Już tam jedno idzie, to wszystko trzeba, tu są ścierki takie, wiecie, codzienne, ale to wszystko trzeba wyprać. To jest wszystko z szafy, tu są ich zasłony, ich kurtyny, to, to wszystko po prostu śmierdzi grzybem. Nie wiem, gdzie to będę suszyć, gdzie to będę, jak to będę prać i gdzie to będę suszyć. Nie mam zielonego pojęcia, ale trzeba to zrobić. Yy, nie wiem, może na dwór wyniosę. O, pieniążka znalazłam. Ha, ha, ha. Proszę bardzo, pięć pensików. Super. <laughs> Dramat. Ja to będę prała chyba przez najbliższy tydzień. Nie wiem, bo nie wiem, gdzie to rozwieszać w ogóle. Będzie to tu tak leżało, dopóki to wszystko nie będzie wyprane i nie zniknie, no to tak będzie. I po pomalowaniu oczywiście, no całkiem inaczej to wygląda. Natomiast słuchajcie, potężny grzyb był tutaj i to tak ogromny, yy, że masakra w tym rogu. Tu właśnie stała ta szafa. No miejmy nadzieję, że nie wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nie wyjdzie. Miejmy nadzieję, że, że będzie tu jak najdłużej biało. <laughs> Przeglądamy, słuchajcie, taki worek z kablami, z gratami z tej szafy, bo to trzeba powywalać większość, bo po prostu śmierdzi grzybem. I zobaczcie, jakie znalezisko! No szok, co? Kto miał taki telefon? Napiszcie mi. L G. Ja go kupiłam, nie wiem, z dwanaście lat temu, po prostu, a w ogóle Łukasz zauważył, on miał N F C już, to dotykowe ładowanie. Ja tego nie używałam, bo nie wiedziałam, do czego to służy. A słuchajcie, zostawimy, może kiedyś będziemy bogaci, wiecie, z powodu tego <laughs> telefonu. Co? Jakiś kolekcjoner może?
Tylko ja nie wiem, czy on działa. Łukasz, mamy taką ładowarkę? To znajdź tam, ja go podłączę, zobaczymy.
Co to jest?
Nie wiem, co to wszystko jest. Kable.
Mikrofon, który ci kiedyś kupiłem.
No, no. Nie, wy, no wywal, bo to nie, nie ten.
To do komputera, nie?
No. Jest wieczór już, słuchajcie, i wyszliśmy. <clears throat> I wyszliśmy na dwór, bo żeby po prostu poddychać powietrzem, żeby z tego chloru e, trochę się orzeźwić. Idziemy, jedziemy zatankować i kupić coś do picia. Jest przepiękna pogoda, zobaczcie, jak pięknie. Ślicznie jest. Pojechaliśmy się przejechać, słuchajcie, i zaszliśmy do sklepu jeszcze po drodze i e, Łukasz kupił mi takiego lodzika. Strasznie mi się chciało loda, rożka. Jakoś ostatnio mam ochotę na rożki. I jeszcze kupił mi takie coś. Cookies and cream. Mm, ciekawe, bo myślał, że nie ma lodów. A sobie? Zimne manty.
Boże.
<laughs> Dobre.
Ambrozja i nektar w jednym.
Dobra, ja jem lodzika. Mamy kukisia, sobie jeździ z nami. I witam Was kolejnego dnia. Taka sytuacja. Jedna suszarka tu, druga już w naszej suszarni. Pokażę Wam efekt końcowy, bo już jest wszystko wymalowane. Ja, widzicie, jak uczesana masakra. Tutaj się suszą zasłony, nie nasze, tylko te, które tutaj były. Tu się suszą na drzwiach. Tu się suszą na drzwiach i już Wam pokazuję. Tak wygląda efekt po, czyli pokój jest bialusieńki. Tutaj oczywiście, tak jak mówiłam, kolejna suszarka, szafa jest jeszcze pusta, no bo piorę wszystko, płaszcze, nie płaszcze, kurtki, wszystko co było w tej szafie piorę. Tutaj nam się zrobił kącik na mm, odkurzacze, szczotka ze zmiotką i noga do steamera, bo wyjechały walizki, słuchajcie, była tutaj wielka, taka ogromna waliza, która zajmowała praktycznie całe to, spleśniała. Poszła do kosza, no i tutaj mamy te trzy pudła z Ikei, tutaj jeszcze jest taka duża szklarnia, grill, no i moje lampy do paznokci i tam rzeczy paznokciowe. Także tak to wygląda. Tyle pralka, tak jak mówię, jeszcze wszystko piorę. Jeszcze będę prała prawdopodobnie przez dwa albo trzy dni, tak myślę. Zanim wiecie, to wszystko poschnie i tak dalej. Ta suszarka już jest do zdjęcia, pójdzie pranie nasze ciuchy robocze do jutro, na jutro do pracy. <clears throat> A resztę z, tej, z tego pokoju, z tej szafy będę prać jutro. Nie odezwałam się do Was już wczoraj w ogóle, bo znaczy jeszcze jak wychodziliśmy na spacer, tam Wam sekundę pokazałam, ale to wyszliśmy z Kuki na spacer, pojechaliśmy zatankować yy, i się przejechać. Po prostu przejechaliśmy się po mieście, tam widzieliśmy jedno nowe miejsce, takie obczailiśmy po drodze do mojej pracy. Mówię, chodź zobaczmy co tam jest, bo tak z boku uliczka i tam jakby polana wyglądało, ale to nie była polana, to było po prostu tam trochę więcej trawy niż normalnie <laughs> przy krawężnikach, więc tak po prostu się przejechaliśmy. A słuchajcie, ja się cały dzień nie odzywałam, bo Łukasz malował i tam robił, odgrzybiał tą ścianę i tak dalej, a ja w tym czasie y, usiadłam sobie na kanapie, mówię, nic nie robię, bo tu wszystko było zawalone rzeczami. Mówię, nic nie robię, bo i tak jest syf, nie dam rady tego ogarnąć, dopóki nie będzie skończony ten pokój i dopóki nie będę miała wszystkiego wypranego i mm, nie wróci to wszystko na miejsce. I tak y, leżałam na kanapie, coś tam sobie oglądałam na telewizorze, na YouTubie i słuchajcie, zasnęłam. I Łukasz mnie obudził chyba po szesnastej było. Tak, po szesnastej wstałam I po prostu tak nie miałam siły, że masakra. I ostatnio tak mam takie dni, że mm, po prostu zasypiam, słuchajcie, muszę, muszę sobie zrobić w ciągu dnia drzemkę. Jak nigdy. Jestem tak śpiąca, w pracy dziś tak koło trzynastej już mnie zaczyna takie ziewanie łapać, tak, taka senność. Myślałam, że to przez to, że wstaję rano i wiecie, i po prostu jestem śpiąca przez to. Niewyspana, niedospana. No ale wczoraj wstałam o ósmej. Dzisiaj też, dzisiaj wstałam przed ósmą, w pół do ósmej. A też się czuję taka, e, piję kawę, ale kawę bezkofeinową, bo jednak chcę zasnąć, e, bo jutro do pracy. Jutro zaczynam od sz-, o, o szóstej, w ogóle cały ten tydzień robię od szóstej, bo robię nadgodziny, bo Łukasz mnie będzie zawoził do pracy i przyjeżdżał po mnie po pracy, także tyle fajnie. Więc tak wyglądał, słuchajcie, wczorajszy dzień, dlatego się nie odzywałam. W międzyczasie jeszcze przyszła mi mm, przesyłka z Chin, kupiłam to na eBayu, ale szło z Chin, było pokazane w trackingu. Malusieńkie opakowanie, odżywka dla Kuki, słuchajcie. I tutaj nie wiem, tutaj jest niby napisane właśnie, że jest e, przeciwko, e, przeciw tym, jak to się nazywa, przeciw, e, no jak to się mówi, kołtunom. Przeciw kołtunom, ma glicerynę, tu jest w składzie woda, gliceryna, no, także dobry skład naprawdę. Było napisane, że w ogóle to pudełeczko przyszło tak zdewastowane, ja tutaj oderwałam, żeby je otworzyć, ale ono było taką folią i ta folia była rozerwana, w ogóle tak jakby było otwierane. Ale sama odżywka już miał, ma tutaj wieczko i to nie było otwarte, to ja otworzyłam. I powiem Wam, że ona tak pachnie bardzo ładnie, bardzo przyjemnie, tak świeżo. Ale nie wiem, czy to nie będzie przeszkadzało psu i nie wiem, czy będzie się utrzymywało na psie. Mam nadzieję, że nie. Że, że jednak będzie się ulatniać. Tu pisze też, że właśnie deodorizing, że no, deodorant care, że niby zapach właśnie, ale Kuki, wiecie, nie pachnie niczym, ona nie pachnie psem w ogóle. Ona pachnie tym, co się na nią nałoży właśnie, a, a to pachnie dosyć mocno. No zobaczymy, czy to będzie dobre, czy nie. W każdym razie taki malutki słoiczek. Ja za to zapłaciłam chyba trzy osiemdziesiąt z przesyłką, już za darmo była przesyłka. Także o, takie coś. Takie coś, zobaczymy, bo chodzi mi o te kołtuny, bo niestety no kołtuni się kurczę tutaj, wiecie, pod pachami, w łapkach, tutaj za uszami najbardziej, no, także i mimo wyczesywania i tak dalej, te kołtuny gdzieś się tam pojawiają co jakiś czas. Więc tak, słuchajcie, nic, to będzie bardzo krótki vlog, ja go teraz usiądę, nie teraz go nie zmontuję, zmontuję najpierw jeszcze poprzedni. Łukasz pojechał na zakupy takie tygodniowe, ale takie mniejsze tygodniowe, bo oboje w tym tygodniu pracujemy do czternastej, więc wiecie, po pracy mojej, jak mnie Łukasz odbierze, możemy gdzieś zajechać, coś kupić. A poza tym Łukasz często zajeżdża po swojej pracy, jedzie gdzieś do sklepu, coś kupuje co trzeba i, i jedzie po mnie. Także tak, tam listę miał zrobioną, więc to co trzeba na śniadania to trzeba. O, tu już widzę, że tak, umył samochód, bo jeszcze na myjnie pojechał na, najpierw, bo sklepy jeszcze są zamknięte, jest dziewiąta pięćdziesiąt, a od dziesiątej jest e, Aldi. W ogóle takie większe markety, niektóre od jedenastej nawet, strasznie późno. No, także, także Łukasz pojechał sam, bo ja tak jak mówię, no ja mam trochę roboty, to pranie, te, te dwa vlogi muszę zmontować, e, muszę, w ogóle muszę sobie umyć głowę.
Coś jeszcze mówiłam, że muszę zrobić. Paznokci nie robię y, nowych na ten tydzień, bo te się bardzo ładnie trzymają, te białe. Tutaj mi jeden odpadł, no nie wiem dlaczego. Znowu źle nałożyłam, natomiast te białe mi się bardzo ładnie trzymają cały czas. Odrost jest, no bo ja odrost mam już po tygodniu, ale, ale jeszcze taki znośny, jeszcze taki znośny, także jeszcze paznokci nie robię, po prostu mam te na, na kolejny tydzień. Boże, jak tam ciemno się zrobiło coś, a to tak na kamerze ciemno. No normalnie tak nie jest ciemno. A słońce, fakt, że słońce zaszło, dzisiaj już nie jest taka piękna pogoda, jak była wczoraj. No, więc tak, cały tydzień, cały tydzień, tak jak mówię, będę robiła nadgodziny. Obo Łukasz kończy o czternastej, ja o piętnastej trzydzieści, w piątek o czternastej trzydzieści, więc um, gdzieś tam może tak myślę, czy wam nie nagrać takiego filmu, co robimy po, y, po pracy. Takie wiecie, popołudnie nasze po pracy. Jakby była ładna pogoda, to może bym, bym was właśnie tak tutaj wiecie, wzię, wzięlibyśmy was na spacer z Kukim i tak, tak, tak o, jak spędzamy y, dzień po pracy. Ale też nie wiem i nie obiecuję, bo słuchajcie, w tym tygodniu ma przyjść, y, mają przyjść kobiece dni, więc, więc będę wyjęta z życia. Teoretycznie w czwartek, ale no mam nadzieję, że w czwartek albo w piątek nawet, bo jak przyjdzie, przyjdą wcześniej, tak jak w zeszłym miesiącu, to będzie mi ciężko w pracy. Albo wiecie, jak ja przechodzę, bardzo źle. A, tak teraz patrzę. A, bo mówię, nigdzie nie ma daty w ogóle, do kiedy to jest ważne, a tu jest. Manufactured, że wyprodukowane trzynastego lutego. O, to, to jest świeża. Świeża ta. I do trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. No to, to zużyjemy pewnie za chwilę. <laughs> A zobaczymy, jak będzie dobre, to będę sobie to kupować. Tylko długo szło, no bo to wiadomo, z Chin. Dobra, <laughs> te różne wątki łapię, różne tematy. Kończę, słuchajcie, idę. Idę robić, co mam robić. Tak jak mówię, odezwę się do Was na pewno. Gdzieś tam na Instagramie też na pewno. I tak, jestem taka słaba, że no masakra. Może przed tym okresem właśnie takie osłabienie jakieś mi wzięło, że po prostu nie, nie, no nie mam siły, nie mam siły. Taka się budzę słaba i cały dzień potem taka jestem i o, no widzicie? Dwie i pół godziny temu wstałam i ziewam. Albo dalej ziewam, albo już ziewam, nie wiem. <laughs> Ale jakbym się teraz położyła, tak wiecie, na kanapie coś oglądać na poduszce, to, to zasnęłabym spokojnie. Nie wiem, jakaś śpiączka po prostu, jakaś śpiączka, czy to jakieś przesilenie, czy to zmiana pogody. <clears throat> Ostatni tydzień też była ta pogoda taka, nie wiem, miało być słońce, to było szaro, buro, tak mokro i w ogóle nie padało, ale było tak mokro, wilgotno, może to też jakieś ciśnienie skacze, nie wiem. Ja jestem niskociśnieniowcem, to może też to tak odczuwam. Dobra, uciekam się zabierać za wszystko, co mam się zabrać. Trzymajcie się cieplutko. No i co? No i nic, pokój szybko poszedł. Łukasz robił to, wiecie, szybciej niż to moje malowanie. Grzyba nie ma. Trzymajcie kciuki, żeby nie było. Postawiliśmy szafę jednak w tym samym miejscu, bo gdybyśmy postawili odwrotnie z pudełkami z Ikei, to byśmy obijali jej drzwi tym drzwiami do pokoju, obijalibyśmy drzwi szafy, więc mimo że z niej nie korzystamy praktycznie, no to musi tam stać. Zobaczymy, będziemy kontrolować. Będziemy kontrolować sytuację. Ten podkład taki antygrzybiczny Łukasz położył. Śmierdziało to taką chemią, że po prostu myślałam, że się podusimy tu.
No i farba, i na to druga farba i, i, i chyba i no, i mamy nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Uciekam, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym vlogu. Taki weekend. Nic nie robiliśmy na zewnątrz. <laughs> Pa!